Kolejnym produktem, który chciałabym Wam przedstawić, jest olej, kolejny olej żywokostowy z gojnikiem. Tutaj moja mama to znalazła i tutaj można kupić ten olej firmy Astron, firma z Henrykowa, Henryków. Można kupić w sklepach ze zdrową żywnością, na przykład w jakimś takim sklepie lokalnym, który ma sekcję zdrowej żywności. Widziałam w różnych typach rodzajów sklepów, ale szczególnie jeżeli właśnie jest taka zdrowotna sekcja. I teraz tutaj jestem zaskoczona, bo ten żywokost i gojnik ma bardzo duże, bardzo dobre działanie, jeżeli chodzi o system immunologiczny, ale również na tkanki, ponieważ tutaj działa na tkankę kostną, mięśnie i na przykład wspomaga przy bólach kręgosłupa, czy bólach mięśni, czy w jakimś problemie po prostu kostnym. I tutaj można to aplikować, tylko że to jest tylko do użytku zewnętrznego. I bardzo wspiera właśnie w sytuacjach jakichś bólów powiedziałabym, pleców. Ja to używałam właśnie przy bólach pleców tutaj na dole. Myślę też tutaj pomaga może na bóle takie po prostu ze względu na stres, że tak rozluźnia. Na pewno jakiś masaż z takim olejem bardzo pomaga. I teraz muszę wziąć ściągę, ponieważ <laughs> jeszcze więcej jest tych możliwości. Pomaga na bóle związane z tkanką kostną, tak jak mówiłam, złamania nawet, stłuczenia, skręcenia, naciągnięcia w mięśniach, czyli na przykład jak się jedzie na narty, to później dobrze jest aplikować właśnie ten olej, ale też na oparzenia, trudno gojące się tkanki, bo to jest odnowa tkankowa i to bardzo szybka z tego, co tutaj piszą, ale także owrzodzenia żylakowe nóg. Tak, szczególnie stosowane przy problemach z tkanką kostną, przy problemach kolan, myślę, że też na kolana właśnie tutaj aplikowałam, bólach reumatycznych, nawet rwa kulszowa. Po aplikacji tego następuje rozgrzanie, silnie rozgrzewa tutaj. Te związki wchodzą bardzo głęboko, więc tutaj zawiera alantoinę. Alantoina która regeneruje tkanki. Garbniki, substancje śluzowe, polifenole. Olej żywokostu również jest stosowany w kosmetyce twarzy i rąk podobno, więc tutaj żywokost dobrze działa na zmarszczki, szczególnie te zmarszczki pod oczami. Ja będę chciała to <laughs> przetestować. Również na przebarwienia działa, bo po prostu odbudowuje tą tkankę szybko, reguluje napięcie skóry. Szybko się wchłania. Właśnie dzięki tej alantoinie następuje szybka odbudowa komórek. No i właśnie tutaj bardzo dużo znalazłam w internecie, bardzo dużo właśnie prozdrowotnych działań, nawet na celulit, czyli do ciała i również do skóry, tutaj twarzy, nie trzeba się, tutaj można się spokojnie tym, można spokojnie na twarz też aplikować. Powiedziałabym, że te tutaj takie zmarszczkowe miejsca napnie bardzo szybko, wchłania się szybko, no i regeneruje tą tkankę, odbudowuje tkankę, więc może warto spróbować. Jest to tak naprawdę zioło, więc to jest no, całkowicie naturalne tutaj. Jeszcze na skład popatrzę. 70% oleju żywokostowego, 30% oleju z gojnika. I teraz gojnik sprawdziłam, że jest bardzo właśnie popularny na Bałkanach, ale także no, ma działanie takie immunologiczne, czyli jeżeli jest na przykład taki moment grypowy, to dobrze właśnie używać gojnika, więc bardzo polecam. Tutaj jest 30% z gojnika, alantoina około 4,7%, klej roślinny, kwasy fenolowe, kwas rozmarynowy, alkaloidy pochodzenia pirolizydyny, garbniki i teraz dużo witamin, witamina C, witamina K, witaminy z grupy B, 1, 2, 6, A, E, P, naturalnego pochodzenia, również kwas foliowy, flawony, flawonoidy naturalnego pochodzenia. Więc tutaj nie pamiętam, jaka była cena tego, ale na pewno niewysoka. I tutaj myślę, że to jest naturalny przeciwzmarszczkowy preparat, który warto używać, również dla cery, <laughs> jak i dla zdrowia ciała, więc bardzo praktyczne, bo jeżeli się na przykład wyjeżdża, tak jak mówiłam, na przykład na narty, gdzie najlepiej takie kosmetyki redukujące przebarwienia używać właśnie może w takim okresie jesienno-zimowym, To przyda nam się właśnie i pięknie napnie cerę tuż po sportowych wyczynach. <laughs> Idąc na kolację będziemy wyglądały pięknie i świeżo, więc no nie wiem, może można sobie po prostu jakoś to sprawdzić, więc sprawdźcie sobie, dajcie znać, czy to Wam działa. Na pewno jeżeli chodzi o właśnie bóle mięśni, to mi to pomaga. Więc trzymam kciuki i polecam.